Dzień dobry, mamy połowę maja. Znajdujemy się na plantacji borówki amerykańskiej, gdzie już działaliśmy rok temu, w tym samym okresie. Na plantacji zastosowaliśmy rok temu preparat MaxiGrow w dawce pół litra na hektar. W momencie, kiedy w okresie pełni kwitnienia wystąpiły przymrozki. Zastosowanie preparatu miało na celu uratowanie tego, co tak naprawdę zostało przez mróz uszkodzone. Po dwóch tygodniach, w zasadzie po tygodniu już było widać pierwsze efekty, bo kwiaty, które można było już skreślić, odbiły się, więc nie wszystko w nich zostało uszkodzone. Mamy potwierdzenie też od plantatora, że to zadziałał nasz preparat, bo nic innego nie było zastosowane. Było to widać nie tylko po ilości zawiązanych owoców, ale także po ilości przyrostów młodych, które obsypały, obsypały całą roślinę. Pierwszy zabieg pół litra MaxiGrowem, docelowo on powinien być zastosowany przed kwitnieniem jako stymulator, stymulator wspomagacz kwitnienia, jako preparat, który intensyfikuje podziały komórkowe w roślinie. Jest to początek kwitnienia. W normalnych warunkach jestem pewny, że te rośliny już by kwitły, ale ze względu na pogodę tak naprawdę dopiero pierwsze pąki zaczynają się otwierać. Także tutaj, jeżeli utrzyma się pogoda, to mamy kwestię paru dni i będzie tutaj pełnia kwitnienia. Akurat na tej plantacji preparat MaxiGrow został już zastosowany cztery dni temu. I też zaraz obok pokażemy Wam plantację, gdzie rok temu był zastosowany MaxiGrow, a gdzie nie było zastosowane. Jest to ta sama odmiana, bo odmiana Duke, tylu samoletnia i tą różnicę widać już na tą chwilę. Jeśli chodzi o działanie preparatu MaxiGrow, tutaj mamy porównanie rok stosowania MaxiGrowa, w tym roku już drugi raz, i obok widzimy plantację, na której nie było stosowane. Jest to odmiana Duke. Widzimy ilość kwiatów na tej roślinie i widzimy wysokość plantacji i ilość kwiatów na roślinach obok, gdzie MaxiGrow nie był stosowany. Tak, w zeszłym roku były przymrozki i mamy porównanie tutaj. Praktycznie przetrwało kilka kwiatów na roślinie i nie było w ogóle przyrostów rocznych, a po mojej prawej stronie plantacja, gdzie preparat MaxiGrow był stosowany.